Czy też to czujesz, jakbyś nosił w sobie pożar, jakby w piersi drzemał wulkan, zawsze gotowy do wybuchu? Niepokój, którego nikt nie widzi, bo stałeś się mistrzem w ukrywaniu swoich wewnętrznych trzęsień ziemi, za siłą uśmiechu, za odwagą kogoś, kto wydaje się niepokonany, ale... Kto powiedział, że odwaga oznacza brak bólu? Jesteś baranem. Pierwszym tchnieniem zodiaku, narodzinami ognia, iskrą, która rozdziera ciemność. Tym, co rozpoczyna, toruje drogę, rzuca wyzwanie niemożliwemu. I właśnie dlatego nauczyłeś się być takim, jakiego oczekują inni. Zdecydowanym, twardym, gotowym do działania. Tyle, że za tą płonącą, czerwoną zbroją kryje się coś, czego rzadko pozwalasz komukolwiek zobaczyć. Nawet sam próbujesz o tym zapomnieć. Ból. Tak. Ból. Ten, który przełykasz z trudem, przed którym uciekasz, który zamieniasz w działanie, by nie musieć się z nim skonfrontować. Ból, który krzyczy w ciszy, który pragnie ukojenia, a znajduje zaprzeczenie. Bo w twoim wewnętrznym świecie czuć za dużo to słabość. A słabość? Ona przecież do ciebie nie pasuje, prawda? A co jeśli powiem ci, że właśnie ten ból, który tak bardzo ukrywasz, jest twoim największym źródłem siły? W tej chwili nie słuchasz zwykłych słów. To wołanie, przejście do wnętrza własnego ognia, nie po to, by go ugasić, ale by go zrozumieć. Bo gdy baran nauczy się przyjmować swój ból, a nie tylko z nim walczyć, dzieje się coś magicznego. Wojownik staje się uzdrowicielem. Miecz zamienia się w płomień, który ogrzewa, a nie tylko parzy. O to chodzi w tej podróży, by odsłonić ukryty ból barana. To miejsce, gdzie dusza krwawi w ciszy, gdzie siła zamienia się w wyczerpanie, a niezależność w samotność. Czy już to poczułeś? Czy przeżyłeś kiedyś noc, gdy nikt nie widział twojego zmęczenia, gdy musiałeś być silny, bo wydawało się, że nikt nie udźwignie twojej słabości? Jeśli tak, być może jesteś dokładnie tam, gdzie powinieneś być. A jeśli jeszcze tego nie rozpoznałeś, może nadszedł czas, by spojrzeć prawdziwie, bez strachu, bo na tej ścieżce nie chodzi o to, by stłumić ogień. Chodzi o to, by nauczyć się z nim tańczyć. Zostań ze mną, bo w kolejnych krokach odkryjemy warstwy, które baran ukrywa nawet przed sobą samym. Dotkniemy rany, która pulsuje za gniewem. I być może odkryjesz, że twoja największa odwaga nie tkwi w tym, że działasz jako pierwszy, ale w tym, że czujesz w pełni.
Czy jesteś gotów zmierzyć się ze swoim własnym płomieniem? Zawsze poruszasz się szybko. Jakby świat zawsze się spóźniał. Jakby życie było polem bitwy, gdzie każda sekunda wahania może być fatalna. Twoja pilność w działaniu to nie tylko energia, to krzyk obrony. Bo jeśli zatrzymasz się, jeśli weźmiesz głęboki oddech, choćby na chwilę, może poczujesz. A poczuć dla ciebie jest bardziej niebezpieczne niż walczyć. Baran to znak impulsu, początków, kosmicznych narodzin. A narodziny bolą. Nosisz w swoich wnętrzach pamięć pierwszego cięcia, pierwszego płaczu, pierwszego rozdzielenia. Twoja dusza zna ból, ale nie nauczyła się go kontemplować, tylko go przekraczać. Dlatego, gdy coś cię rani, działasz. Gdy ktoś cię zrani, odpowiadasz. Gdy świat cię naciska, wybuchasz. Bo w ten sposób pośrodku działania ból nie ma czasu dotrzeć do twojego serca, ale zawsze cię dogania, prawda? Ból przychodzi w ciszy po wybuchu. Przychodzi, gdy pokój jest ciemny, a dom pusty. Przychodzi, gdy nikt już nie jest w pobliżu, by zobaczyć. I nagle wojownik znajduje się samotnie na polu bitwy. Bez zbroi, bez wrogów, bez siły. Ile razy wyszedłeś z kłótni, niosąc w sobie więcej urazy niż racji? Ile razy zraniłeś kogoś tylko po to, by nie przyznać się, że sam byłeś zraniony? I ile razy poczułeś winę, ale ukryłeś ją nawet przed sobą? Nie jesteś zimny, ani okrutny, przeciwnie, czujesz za dużo. I właśnie dlatego, czując tak intensywnie, nauczyłeś się chronić przez szybkość, odwagę, reakcję. Ale ta ucieczka to nie leczenie. A z biegiem czasu tylko powiększa pustkę. Może teraz słuchasz tego z węzłem w gardle, wspominając coś, co przeżyłeś, lub kogoś, kogo straciłeś, bo działałeś, zanim usłyszałeś. Ale spokojnie, nie ma tu potępienia, tylko zaproszenie. Zaproszenie, by zwolnić i spojrzeć. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czego próbujesz nie poczuć? Może za twoją pilnością kryje się stara smutność, która nigdy nie miała szansy dojrzeć. Może twoja odwaga narodziła się z bólu, którego nikt nie widział. Zastanów się nad tym przez chwilę. Bo to pytanie, pozornie proste, może być kluczem do otwarcia drzwi, które zamknąłeś dawno temu. Ale jeśli myślisz, że to jest granica, jeszcze nie dotarliśmy do centrum labiryntu. Jest jeszcze głębszy ból, który baran ukrywa jak tajemnicę. Coś, czego nawet twój pośpiech nie potrafi ukryć na zawsze. I to właśnie o tym teraz porozmawiamy. Mówisz, że nie potrzebujesz nikogo, a może nawet wierzysz w to. W końcu zostałeś stworzony, by iść naprzód. Jesteś odkrywcą zodiaku, tym, który toruje drogę, tym, który pójdzie sam, jeśli będzie trzeba. I często tak jest. Ale jest sekret ukryty w twojej niezależności. Głęboka cisza jak ta, która zalega nad górami po burzy. Pustka, której nikt nie dostrzega, bo nauczyłeś się uśmiechać, nawet kiedy wewnętrznie krwawisz. Ten ból to samotność, ale nie byle jaka samotność. Twoja jest bardziej wyrafinowana, taka, która wygląda na wolność, ale jest oddzieleniem. Taka, która wygląda na siłę, ale jest autoprotekcją. Taka, która wygląda na wybór, ale jest strachem. Strachem przed oddaniem się i byciem zranionym. Strachem przed zaufaniem i byciem porzuconym. Strachem przed potrzebowaniem i byciem odrzuconym. Pamiętasz pierwszy raz, kiedy postanowiłeś, że nigdy więcej nie będziesz zależny od nikogo? Może to było w dzieciństwie, gdy dorosły cię zawiódł. Może w miłości, która zamieniła się w porzucenie. Może działo się to stopniowo, w wyniku wielu drobnych rozczarowań, które wysuszyły twoją wiarę w innych. Od tego momentu nosisz tę niezależność jak tarczę. Krok w pewności, mowa twarda, spojrzenie, które mówi wystarczam sobie, ale w środku. Ile razy pragnąłeś kogoś, kto po prostu cię przytuli, gdy wszystko legło w gruzach? Nie chcesz tego przyznać. Nawet sobie, ale ogień, który cię napędza, może cię również odizolować. I dlatego w głębi duszy twoja dusza woła o połączenie. Połączenie, które nie wymaga zdobywania. Które nie potrzebuje masek, zwycięstw czy dowodów siły. Po prostu obecności. Ból barana polega na tym, że nie wie, jak o to poprosić, nie czując się słabym. Nie wie, jak powiedzieć, też potrzebuje przytulenia bez poczucia się bezradnym. Noszenie całego świata na ramionach i nadal uśmiechanie się, jakby nie bolało. I to tutaj tkwi rana. Bo im bardziej zaprzeczasz tej potrzebie, tym bardziej ona rośnie. A kiedy ktoś w końcu się zbliża, strach krzyczy głośniej, reagujesz, odsuwasz, przerywasz. Bo zanim ktoś odejdzie, lepiej, żebyś to ty zamknął drzwi. Ale czy naprawdę musisz? Czy naprawdę musisz się cały czas udowadniać? A może jesteś już wystarczająco silny, by pozwolić sobie na bycie wrażliwym? Zrób głęboki oddech nad tym pytaniem. Może twoja prawdziwa siła nie polega na chodzeniu samotnie, ale na odwadze, by pozwolić komuś chodzić obok ciebie.
A jeśli to zaboli, nic się nie martw, bo ból, który tu ujawniamy, to ten, który może cię uleczyć. Ale żeby to się stało, musimy zejść jeszcze głębiej, bo istnieje jeszcze inny ból. Taki, który nie pochodzi od innych. Taki, który rodzi się z tego, jak traktujesz siebie, gdy nikt nie patrzy. To ta cicha rana, którą teraz wyjawimy. Jesteś gotowy, by spojrzeć na odbicie, które zawsze unikałeś? Wybuchasz. Często nie rozumiejąc do końca dlaczego. Wystarczy szczegół, jedno złe spojrzenie, jedno słowo w niewłaściwym miejscu, a wulkan w tobie grzmi. Dla tych, którzy patrzą z boku, wygląda to na wściekłość, ale dla tych, którzy słuchają duszą, to krzyk o pomoc, bo twoja złość, ten płomień, który pochłania wszystko w kilka sekund, nie zawsze jest prawdziwą złością. Często to ból przebrany za gniew. Ból prastary. Ból, który nauczyłeś się ukrywać w hałasie, pośpiechu, sile. Prawda jest taka, że za tą impetyczną reakcją kryje się coś znacznie delikatniejszego. Bezradność. Poczułeś się kiedyś bezsilny? Ten moment, gdy wszystko, czego pragnąłeś, to być zrozumianym, ale świat zdawał się głuchy. Tamta chwila, gdy próbowałeś wyrazić swoją wrażliwość, a ludzie się śmiali, albo kazali ci być silnym, albo używali tego później przeciwko tobie, to wtedy postanowiłeś, że pokazywanie słabości jest niebezpieczne. I od tego dnia, za każdym razem, gdy coś zagrażało temu delikatnemu punkcie, stawiałeś opór. Krzyczałeś, zanim zostaniesz zraniony. Atakowałeś, zanim zostaniesz zignorowany. Panowałeś, zanim ktoś zobaczył twoje niepewności. Ale dusza, ona nie zapomina. I każda wybuchowa reakcja, każda niecierpliwość, każda nieproporcjonalna kłótnia to nieświadoma próba ochrony tego wrażliwego miejsca, którego nigdy nie nauczyłeś się pielęgnować. Chronisz to miejsce, jakbyś bronił przestraszonego dziecka z nadmierną surowością. Ale co jeśli usłyszysz to dziecko? Co jeśli zamiast krzyczeć usłyszysz, co złość chce ci powiedzieć? Odkryłbyś, że często to, co czujesz, nie jest nienawiścią, to smutek, nie pogardą, to strach przed odrzuceniem, nie niecierpliwością, to zmęczenie bycia zawsze tym silnym. Może właśnie dlatego czujesz się wyczerpany, nie ciałem, ale duszą, bo niełatwo być wojownikiem przez cały czas. Nie fair, by trzeba było wygrać bitwę, żeby inni dostrzegli twój ból.
Zauważyłeś, jak czasami to ty sam nie pozwalasz innym zobaczyć cię zranionego. To jest ślepy punkt twojej drogi. Baran został stworzony, by być impulsem, tak, ale również by nawiązać kontakt z pierwotnym ogniem. A w centrum każdego ognia jest rdzeń, wrażliwy, niestabilny, tajemniczy. To w tym rdzeniu kryje się istota twojego bólu i paradoksalnie klucz do twojego uzdrowienia. Jeśli będziesz miał odwagę spojrzeć na tę część, którą tak bardzo próbujesz uciszyć, odkryjesz, że złość nie musi być twoim wrogiem. Może ona być twoim posłańcem. A jeśli posłuchasz tej wiadomości, może zaczniesz traktować siebie z większą delikatnością. Bo ogień, kiedy jest zrozumiany, może być domem, a nie tylko bronią, ale spokojnie. Jest jeszcze jedna zasłona do zdjęcia, bo to, co boli w tobie, nie zawsze pochodzi od ciebie. I teraz porozmawiamy o tym. Zastanawiałeś się kiedyś, ile z tych bóli, które czujesz, tak naprawdę odziedziczyłeś? Nieświadomie. Nie każdy ból, który odczuwasz, jest twój. Brzmi dziwnie, prawda? Ale posłuchaj sercem, bo niektóre z najgłębszych ran, które cię przecinają, nie zostały przez ciebie wybrane. Po prostu nauczyłeś się je nosić, jakby były częścią tego, kim jesteś. I wtedy, zamiast nazywać je ranami, nazywasz je sposobem bycia. Taki już jestem. Nie znoszę upokorzeń. Zawsze sobie poradzę. Nie lubię polegać na nikim. Ale czy to naprawdę ty? A może to, co zostało z ciebie po wszystkich bitwach, które nie były twoje? Baranie, jesteś początkiem, pierwszym znakiem, narodzinami indywidualnej świadomości. I dlatego często nie tylko niesiesz swoją własną podróż, ale także tę, którą niosą ci, którzy byli przed tobą. Rodziny, które nie wiedziały, jak przyjąć emocje. Dzieciństwa, w których miłość przyszła z wymaganiami. Domy, w których cisza krzyczała głośniej niż uczucia. Może to ty byłeś pierwszym w swojej rodzinie, który powiedział nie, kto przełamał cykle, kto wyzwał to, co wydawało się niezmienne. I to boli, bo łamanie ancestralnych wzorców nie jest lekkie. To poród. A jak każdy poród wiąże się z bólem, strachem i krwią.
Dlatego musiałeś dorastać, musząc być silnym. Nie z wyboru, ale z potrzeby. Sprawiono, że uwierzyłeś, że miłość będzie tylko wtedy, gdy będzie istniała wydajność, że szacunek będzie tylko wtedy, gdy będzie osiągnięcie, że przestrzeń dla ciebie będzie tylko wtedy, gdy będziesz walczył o nią. A bezwiednie przyswoiłeś to wszystko. Ból stał się impulsem. Brak stał się pośpiechem. Porzucenie stało się zbroją. Ale teraz jesteś tutaj, zatrzymany, słuchający, oddychający. I może po raz pierwszy zaczynasz kwestionować, czy to naprawdę moje? Czy ten strach przed byciem wrażliwym to naprawdę mój? Ten ból, by zawsze być tym silnym, narodził się we mnie, czy został mi przekazany? Te pytania to portale. Każdy z nich otwiera nową komnatę w tobie. I im głębiej wchodzisz w tę wewnętrzną świątynię, tym bardziej zdajesz sobie sprawę. Za wojownikiem stoi strażnik. A ten strażnik nie musi już walczyć, by istnieć. On po prostu może być. Zastanawiałeś się kiedykolwiek, co by się stało, gdybyś zrzucił te ciężary? Gdybyś przestał identyfikować się z bólem, który odziedziczyłeś i zaczął budować nowy sposób bycia? Sposób, w którym siła nie wyklucza wrażliwości, gdzie niezależność nie wyklucza partnerstwa, gdzie ogień nie musi niszczyć, by być szanowany. Czujesz tę możliwość? Jest bliżej niż myślisz. W każdej decyzji, którą podejmujesz, gdy postanawiasz słuchać siebie z większą delikatnością. W każdej chwili, kiedy przestajesz powtarzać wzorce i zaczynasz tworzyć świadomość. Ale by ta transformacja naprawdę miała miejsce, brakuje ostatniego kroku. Coś, co zamyka cykl. Coś, co przywraca płomień do twojego pierwotnego celu. To właśnie teraz ujawnimy. I w tej podróży zrozumiesz, co naprawdę miała cię nauczyć ariańska bolesność. Jesteś gotów na tę prawdę? Dotarliśmy do końca tej drogi, ty i twój płomień. Przeszliśmy przez wewnętrzne krajobrazy, które rzadko odwiedzasz. Dotknęliśmy ran, które nauczyłeś się ukrywać. Słuchaliśmy krzyków, które twoja dusza trzyma w ciszy od lat. A teraz? Teraz nadszedł czas, by spojrzeć na wszystko, nie z osądem, ale z szacunkiem. Bo ból, który nosisz, ten, który próbujesz ukryć nawet przed sobą, nie jest twoim niepowodzeniem. To twoje wprowadzenie.
Baranie, jesteś początkiem zodiaku, ale każde narodziny to chaos, zanim stanie się porządek. To skurcz, zanim pojawi się światłość. I dlatego w tobie tkwi ta pulsująca intensywność, ten niemal nieznośny gorąc. To pragnienie życia, nawet wtedy, gdy życie boli. Twój dar nie polega na tym, by być niezniszczalnym. Polega na tym, by być prawdziwym. Świat nie potrzebuje, byś był zawsze praw, zawsze silny, zawsze gotowy. Świat potrzebuje, byś był cały, ze swoimi cieniami, swoimi bliznami, swoimi niejasnymi pragnieniami, swoimi tak ludzkimi słabościami. I może to, czego szukałeś przez całe życie, szacunku, uznania, miłości, nigdy nie zależało od twojej zdolności do wygrania, ale od twojej zdolności do czucia, bo tylko ten, kto czuje, przekształca. Tylko ten, kto uznaje swój ból, jest w stanie przyjąć ból drugiego. Tylko ten, kto schodzi na dno własnej studni, jest w stanie zapalić tam światło tato i poprowadzić innych po tej drodze. Twój ból, baranie, jest święty. Nie dlatego, że cię definiuje, ale dlatego, że cię objawia. Objawia to, co masz najcenniejsze. Odwagę, by zacząć, nawet będąc zranionym. Gniew, który staje się siłą. Strach, który staje się ruchem. Miłość do siebie, która gdy dojrzeje, staje się współczuciem. Może teraz jesteś cichszy niż wcześniej. Lżejszy. A może po prostu bardziej świadomy. Bez względu na to, coś w tobie już się zmieniło. Nie musisz już uciekać od siebie. Możesz zostać. Możesz oddychać. Możesz spojrzeć sobie w oczy, nie odwracając wzroku. Bo ta część ciebie, która najbardziej boi się być dostrzegana, to właśnie ta część, która najbardziej zasługuje na miłość. Widziałeś, jak to się dzieje z kimś z barana? A może ta osoba to ty? Jeśli coś w tym filmie dotknęło twojej duszy, napisz mi w komentarzach. Powiedz, co poczułeś, nawet jeśli to tylko jedno słowo. Bo czasami dzielenie się bólem to pierwszy krok, by pozwolić mu płynąć. Jeśli znasz barana, który żyje zbyt intensywnie, za szybko, zbyt samotnie, wyślij mu ten film. Może on też potrzebuje usłyszeć, że bycie wrażliwym to także sposób na wygraną. Nosiłeś za dużo ciężaru przez zbyt długi czas. Teraz nadszedł czas, by pozwolić sobie na lekkość, bo prawdziwy ogień nie niszczy, on objawia, on przekształca.
I przede wszystkim on oświetla. Jeśli ta podróż dotknęła jakiejś zapomnianej części twojej duszy, zostaw lajka. To jak płomień, który utrzymuje to przesłanie przy życiu. A jeśli poczułeś, że znalazłeś coś w sobie tutaj, zasubskrybuj, bo na tym kanale każdy film to lustro duszy. I co tydzień czekają na ciebie nowe kosmiczne prawdy. Niech twój ogień nigdy nie zgaśnie, niech już nigdy nie uciekasz od swojej światłości.